Cześć wszystkim i witajcie na Kosmiczne Innowacje. Dzisiaj zanurzamy się w świat zielonych technologii, gdzie sztuczna inteligencja staje się bohaterem ekologii. Przygotujcie się na niszę projektową i przełomy, o których mało kto mówi. Na pierwszy ogień Polska. We Wrocławiu mało znany startup o nazwie EcoSense opracował system A I, który analizuje dane satelitarne, by wykrywać nielegalną wycinkę drzew w Puszczy Białowieskiej. Algorytmy są tak precyzyjne, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pomogły uratować pięćset hektarów lasu, zanim piły mechaniczne zdążyły cokolwiek zrobić. To jak strażnik natury dwadzieścia cztery siedem. Przeskakujemy teraz za ocean, do U S A. W Nevadzie firma Deep Green stworzyła A I do optymalizacji wydobycia metali ziem rzadkich potrzebnych do produkcji baterii, ale bez niszczenia ziemi. Ich technologia skanuje glebę, redukując emisje o czterdzieści procent w porównaniu do tradycyjnych metod. To klucz do przyszłości energii odnawialnej, bo baterie zasilają wszystko, od samochodów po misje kosmiczne. A teraz coś naprawdę kosmicznego. W Kalifornii startup Aqua A I opracował podwodne drony sterowane przez A I. Drony nie tylko zbierają plastik z dna oceanu, ale także mapują rafy koralowe, pomagając w ich odbudowie. W zeszłym roku ich flota usunęła osiemdziesiąt ton odpadów z wybrzeża San Diego, a zebrane dane pomagają naukowcom walczyć z wymieraniem koralowców. Wyobraźcie sobie technologię, która leczy planetę pod wodą. Ale to nie wszystko. W Polsce naukowcy z Politechniki Warszawskiej testują A I, która przewiduje ekstremalne zjawiska pogodowe z dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami dokładnością. To pozwala miastom szybciej reagować na powodzie czy suszę. A w U S A projekt EarthMind wykorzystuje A I do projektowania podziemnych miast odpornych na zmiany klimatu z samowystarczalnymi systemami energii i wody. Co by było, gdyby A I nie tylko ratowała Ziemię, ale też przygotowywała nas do życia na Marsie? NASA już wykorzystuje podobne algorytmy do zarządzania zasobami w kosmosie. Czy zielone technologie to nasz bilet do gwiazd? Rewolucja zielonych technologii to dowód na to, że A I może być naszym sprzymierzeńcem w walce o planetę. Od lasów po oceany, od Ziemi po kosmos, przyszłość jest już teraz. Co o tym myślicie? Czy technologia wystarczy? Czy musimy zmienić samych siebie? Komentujcie poniżej i subskrybujcie, żeby być na bieżąco z kolejnymi innowacjami.